Ta czytelnia matematyczno-przyrodnicza, tak jak i sama nazwa wskazuje, o charakterze tutaj gromadzonych zbiorów. Są to po prostu encyklopedie, słowniki, poradniki z dziedzin nauk ścisłych. Oprócz tego również znajduje się medycyna, sport, geografia i
Stanów w Stanach Zjednoczonych. Zdjęcia wykonał Polak, który pracował wiele lat w Stanach Zjednoczonych, był pilotem, teraz mieszka w Polsce, gdzieś pod Tarnowem. Tak. Także wystawę otworzyła właśnie pani ambasador z Krakowa. Piękne fotogramy. W tej czytelni, proszę Państwa, organizujemy co miesiąc jakąś wystawę ciekawą. Miesiąc temu była wystawa o cmentarzach pierwszej wojny. Mniejsze, to są najważniejsze książki.
Za rok też jedzie do Stanów na wakacje. Ale ma jakieś środki nie biegał wtedy.
Amerykańskiej, to są mowy prezydentów Stanów Zjednoczonych, dokonana weryfikacja została przez Ministerstwo Wojny w czasie drugiej wojny światowej.
Jest oparty na takich samych elementach jak zintegrowane systemy biblioteczne, które wykorzystujemy. Tutaj możemy katalogować swoje własne biblioteczki, korzystając i pobierając rekordy gotowe. Możemy również pisać recenzje, blogi, dyskutować z innymi użytkownikami. GuruLib to jest również serwis pozwalający na katalogowanie książek oraz pobieranie gotowych opisów. Scribd to jest ogromna, współtworzona przez internautów wirtualna biblioteka udostępniająca wcześniej publikowane i niepublikowane dokumenty. Dzisiaj ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Serwis, dzięki któremu napiszemy wspólnie książkę ze, z internautami z całego świata. To wspólne tworzenie książek jest także związane z serwisem Livebook oraz takim bardzo fajnym serwisem Mixbook, dzięki któremu możemy tworzyć kalendarze, kalendarze, albumy. Tutaj z prawej strony przykład takiego albumu. Polskie serwisy. Serwis biblionetka kropka p l, serwis, gdzie każdy może rekomendować książki.
Ja sam dostałem od pani dyrektor.
Bo ja to tak nie
<laughs>